Cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadmin.pl. Dziś kolejna lekcja zapewnienia prawda bezpieczeństwa danych firmowych, czyli replikowanie magazynu plików. Na początek krótka prezentacja podstawowych terminów, opisu działania storage repliki, dalej typy replikacji oraz scenariusze replikacji. Kolejnym krokiem będzie przedstawienie praktycznego podejścia do konfiguracji na dwóch maszynach Storage Repliki. Sama Storage Replica działa tylko i wyłącznie na Windows Server 2016 w wersji Data Center. Jest następczynią DFSR-a, Distributed File System Replication. Działa jednokierunkowo, czyli od źródła do celu. Źródłem jest główny serwer z woluminem, który przyjmuje tudzież przechowuje dane, natomiast celem jest jego replika, czyli druga maszyna, tudzież zbiór maszyn, które przechowują jego kopię. W trakcie działania storage repliki zapasowa maszyna nie jest dostępna, ponieważ wszystkie dane udostępnia pierwszy serwer, natomiast w momencie awarii serwera głównego, czyli głównego miejsca na woluminie, który przechowuje dane, następuje przełączenie ręczne lub automatyczne do woluminu, który jest zapasowym. Sama komunikacja pomiędzy tymi woluminami, czyli źródłowym oraz zapasowym, przebiega po protokole SMB3. Storage Replica umożliwia agregację łącza wielokanałowego, szyfrowanie danych przechowywanych na tych woluminach oraz podpisywanie ich cyfrowo. Sama replikacja przebiega natomiast na poziomie bloków danych, a nie plików, czyli w momencie, gdy plik jest otwarty i ktoś na nim wykonuje jakieś zadania, również ten plik będzie zreplikowany. Jeżeli chodzi o utratę danych, tak naprawdę nie powinna się ona zdarzyć. Jedyne, co może nastąpić, prawda, opóźnienie w replikacji ze względu na słabe łącze pomiędzy serwerem głównym a serwerem zapasowym. W Storage Replica dostępne są dwa scenariusze replikacji, czyli synchroniczny oraz asynchroniczny. Podejście synchroniczne to zapisywanie danych równocześnie na dwóch woluminach, czyli na serwerze zawiera wolumin główny oraz na tym, który zawiera wolumin zapasowy. Natomiast to podejście jest wskazane w momencie, gdy te maszyny, na których są woluminy, są stosunkowo blisko siebie, tak aby nie następowało opóźnienie i muszą posiadać oczywiście odpowiednio wydajne łącza pomiędzy swoimi lokalizacjami. Natomiast plusem jest na pewno to, że te dane są przechowywane 1 do 1, czyli nie ma opóźnień pomiędzy replikacjami z serwera głównego na zapasowy. Scenariusz replikacji asynchronicznej jest wygodny i wskazany do użycia w momencie, gdy serwery są rozproszone geograficznie, czyli są oddalone od siebie na tyle, że nastąpią zapewne opóźnienia pomiędzy synchronizacją ze względu na łącze, które jest pomiędzy nimi użyte.
Pierwszym scenariuszem replikacji jest replikacja serwer-serwer, czyli pojedyncze maszyny z woluminami głównym oraz zapasowym, które replikują pomiędzy sobą dane. Natomiast tutaj takie podejście jest warte do rozważenia w momencie, gdy te serwery z woluminami i danymi, które się na nich znajdują, są blisko siebie. Samo zarządzanie można wykonać poprzez PowerShella oraz z poziomu Windows Admin Center. Kolejnym podejściem jest cluster-cluster, czyli woluminy zostają pojedyncze, natomiast serwery, które mają do nich dostęp, są zwielokrotnione. Muszą być co najmniej dwa, aby klaster można było skonfigurować. Natomiast no tutaj nadal to bezpieczeństwo jest niewystarczające ze względu na to, że te woluminy są pojedyncze, natomiast na pewno podniesione jest bezpieczeństwo. I tutaj już bardziej jest wskazane to podejście przy geograficznym rozproszeniu. Tak jak tutaj widzisz, w dwóch różnych miastach znajdują się te klastry. Natomiast zarówno w połączeniu cluster-cluster, jak i serwer-serwer w przypadku awarii głównego woluminu należy ręcznie przełączyć dostęp do tych plików, co może być dość utrudnione. Nie jesteśmy w biurze lub nie mamy dostępu zdalnie do tych serwerów. Dlatego idealnym rozwiązaniem jest klaster rozproszony, czyli co najmniej dwie maszyny, natomiast działają one w połączeniu automatycznym, czyli w momencie, gdy wolumin główny jest uszkodzony i nie odpowiada, klaster podejmuje decyzję o przełączeniu działania na wolumin zapasowy, który automatycznie jest dostępny dla użytkownika końcowego. W tym przypadku zarządzanie możliwe jest przy pomocy PowerShella oraz narzędzia, przystawki tak naprawdę systemowej Windows Failover Cluster Manager. Przejdę teraz do praktycznego zastosowania Storage Replica i pokażę najprostszy sposób, czyli podejście serwer-serwer, w jaki sposób należy konfigurować replikację woluminu, który przechowuje dane ważne dla użytkowników. Do poprawnej konfiguracji Storage Replica niezbędne będą co najmniej dwie maszyny działające pod kontrolą Windows Server 2016 w wersji Data Center, o czym wspomniałem w części teoretycznej. Konieczną rzeczą jest również posiadanie dwóch dysków lub też dwóch partycji, które będą widoczne w systemie. Pierwsza partycja będzie przeznaczona na dane, natomiast druga partycja będzie przechowywała logi, które będą zapisywane w trakcie replikowania danych. I oczywiście konieczne jest zainstalowanie samej usługi Storage Replica, co pokażę poprzez Server Manager. Instalację Storage Repliki oczywiście należy przeprowadzić na obydwu maszynach. Na początek zainstaluję Storage Replikę na maszynie głównej, która będzie przechowywała i dawała dostęp do danych. W tym celu z menu Manage należy wybrać Add Roles and Features. W nowym oknie należy przejść do sekcji Features, czyli w pierwszych kilku oknach należy kliknąć Next, aby pozostawić domyślne ustawienia. I w widoku Features z listy należy wybrać Storage Replica, zatwierdzić Add Features wszystkie zależności, kliknąć Next i w trakcie instalacji maszyna, na której będzie instalowana Storage Replica, będzie musiała się zrestartować, więc od razu tą opcję możesz zaznaczyć. Klikam Yes i następnie Install. W tym samym czasie dokładnie te same czynności należy przeprowadzić na drugiej maszynie, czyli Manage Add Roles and Features. Należy przejść do widoku Features i dodać funkcję Storage Replica. Ponownie Add Features, Next. Również tutaj należy zaznaczyć opcję automatycznego restartu i kliknąć Install. Po zainstalowaniu i zrestartowaniu maszyn przejdę do dalszej konfiguracji. Zaraz po restarcie i ponownym zalogowaniu się do systemu pojawi się okno, które przedstawi informację, że ten proces instalacji dobiegł końca, więc klikam Close i tą informację również tutaj przy fladze można usunąć. Storage Replica została poprawnie zainstalowana na głównej maszynie. Po przełączeniu na maszynę, która będzie maszyną zapasową dla tej funkcjonalności, również pojawiła się informacja o poprawnym zainstalowaniu tej funkcjonalności. Kolejnym krokiem jest konfiguracja dodatkowych dysków lub partycji, na których będą przechowywane zarówno dane, które będą replikowane, jak i logi z tych replikacji. Ja utworzyłem dwa nowe dyski, które podłączyłem do wirtualnej maszyny. Pierwszy dysk oznaczony literą E i labelem Data, czyli będzie on odpowiadał za przechowywanie danych. Ma on 10 GB pojemności przed sformatowaniem. Kolejny dysk, również 10 GB przed sformatowaniem, jest opisany jako log i ma przypisaną literę F. Analogicznie jest to skonfigurowane na drugiej maszynie, ponieważ tutaj oznaczenia, czyli E i F, będą istotne w dalszych krokach, więc na drugiej maszynie również ten widok musi wyglądać tak samo. Kolejnym krokiem na głównej maszynie, która będzie przechowywała dane, jest uruchomienie konsoli PowerShell, oczywiście z uprawnieniami administratora, i wykonanie polecenia, które widzisz. Polecenie to testuje samą funkcję storage repliki przed jej wdrożeniem. Chodzi tutaj o to, aby system sprawdził wydajność łącza pomiędzy maszynami, ze względu na to, że będzie to najprostsze podejście, czyli podejście serwer-serwer, sprawdzenie całej wydajności, w jakim stopniu te dane bez opóźnień mogą się replikować. Jeżeli chodzi o samą budowę, jest ona dość intuicyjna, czyli głównym poleceniem jest SR Topology. Następnie przełącznik Source Computer Name jest w tym przypadku ustawiony na DC1, ponieważ DC1 będzie główną maszyną, która przechowuje dane oraz logi. Następnie Source Volume Name, czyli jest to dysk E, który będzie przechowywał dane, czyli tutaj jest wskazanie. Następnie Source Log Volume Name, będzie to dysk F, który będzie przechowywał logi z replikacji. Następnie Destination Computer Name, czyli serwer 2 w moim przypadku, czyli maszyna zapasowa, która ewentualnie w przypadku jakiejś awarii głównego komputera przejmie jego działanie. I tutaj ponownie te same przełączniki, czyli Destination Volume Name jako E, Destination Log Volume Name jako F oraz Duration in Minutes jest ustawione na 30 minut. Tyle czasu to sprawdzanie może maksymalnie trwać. Następnie Result Path, czyli C temp, jest to plik, do którego wszystkie rezultaty będą zapisywane. Tego polecenia nie będę teraz wykonywał, ponieważ ono będzie trwało bardzo długo. Natomiast chcę, abyś zdawał sobie z tego sprawę, że takie polecenie dobrze jest wykonać przed wdrożeniem Storage Replica, aby ewentualnie wyeliminować jakieś problemy z połączeniem, tudzież z wydajnością maszyn. Jeżeli chodzi o właściwe polecenie, które tworzy Storage Replica, tym poleceniem jest New SR Partnership. Tworzy ono powiązanie, można nazwać je logicznym, ponieważ tak naprawdę po wykonaniu tego polecenia będzie ono oddziaływało na maszynę, która będzie maszyną zapasową. Natomiast sama budowa polecenia nie jest trudna. Po New SR Partnership następuje seria przełączników. Pierwszy z nich, czyli Source Computer Name, w moim przypadku jest wskazaniem na DC1, czyli główną maszynę, która będzie udostępniała zarówno pliki, jak i logi dla odpowiednio użytkowników oraz administratora. Następnie Source RG Name. Jest to stworzenie grupy replikacji, do której ta maszyna będzie należała. Natomiast oczywiście tych maszyn może być więcej, więc te komputery będą w jednej grupie, czyli w grupie Source. Następnie dwa przełączniki odnośnie wspomnianych wcześniej dysków, czyli Source Volume Name, będzie to dysk, który będzie przechowywał dane, oraz Source Log Volume Name, czyli dysk F, który będzie przechowywał logi.
Kolejnym istotnym elementem jest rozmiar logu, który będzie jednorazowo tworzony, czyli przełącznik log size in bytes. Tutaj jest ustawiony 1 GB, natomiast dokumentacja w przypadku storage repliki pozwala na stworzenie logu w minimalnej wielkości, czyli 512 MB. Natomiast maksymalną wielkością, którą można tutaj ustawić, jest 32 000 MB. Przełącznik Verbose pokazuje po prostu informacje, które będą w trakcie wykonywania polecenia się wyświetlać w konsoli. Aby rozpocząć konfigurację storage repliki, należy kliknąć Enter i chwilę poczekać. Czasami nawet dłuższą chwilę ze względu na to, że nie od razu nastąpi widoczny proces konfiguracji storage repliki. Po dłuższej chwili otrzymasz informację, że grupa replikacji została utworzona i tutaj jest informacja, że docelowym komputerem jest w moim przypadku serwer 2, natomiast źródłowym serwer DC1 i oczywiście utworzone grupy, jeżeli chodzi o replikację. Po przejściu do listy dysków wszystko wygląda z pozoru normalnie. Oczywiście jeżeli chodzi o komputer, o maszynę DC1, czyli tą główną maszynę. Natomiast gdy przejdziesz do drugiej maszyny, w moim przypadku serwer 2, dostępny będzie tylko dysk log. Dysk E, który przechowuje dane, jest niedostępny, jest wyłączony w ogóle z użycia, tak jakby był uszkodzony. Natomiast jest to właściwe zachowanie, ponieważ w jednym czasie tylko jedna maszyna może udostępniać dane, jeżeli chodzi o storage replikę. W tym momencie chciałbym utworzyć przykładowe dane, więc przechodząc na dysk E, utworzę prosty katalog z nazwą test1. W jego wnętrzu utworzę plik o tej samej nazwie, a w samym pliku wpiszę informację, że został on utworzony na maszynie DC1. Storage Replica działa i w momencie, gdyby serwer DC1 uległ uszkodzeniu i konieczne byłoby, przypominam, ręczne przełączenie w moim przypadku na maszynę SR2, aby zachować ciągłość dostępu do plików, te testowe dane, które zostały utworzone, zostaną przeniesione na serwer 2. Po przejściu na maszynę serwer 2 należy wykonać polecenie, które zamieni rolami te maszyny, czyli od tej pory serwer 2 będzie domyślną maszyną, która będzie udostępniała dane, natomiast na maszynie DC1, czyli głównym serwerze do tej pory, po przejściu na maszynę serwer 2, tym razem to Jego zmusimy do tego, aby był głównym serwerem dostępu do plików w przypadku awarii serwera DC1. W tym celu należy wykonać polecenie set SRPartnership z przełącznikami New Source Computer Name. W tym momencie należy ustawić serwer 2 jako nowy serwer źródłowy z dostępem do plików. Kolejnym przełącznikiem będzie Source RG Name. Należy pozostawić Destination RG. Kolejnym przełącznikiem będzie Destination Computer Name, czyli w tym przypadku będzie to komputer DC1, czyli tutaj zachodzi wymiana tak naprawdę kolejności działania storage repliki. Kolejnym przełącznikiem będzie Destination RG Name, czyli tak jak to było wcześniej Source RG. Należy zatwierdzić to polecenie poprzez Enter i po chwili bez jakiegokolwiek komunikatu zostanie zakończone to polecenie, chyba że pojawi się jakiś błąd. Natomiast zmieniła się w tym momencie jedna rzecz. Przy kliknięciu na maszynie serwer 2, czyli naszej nowej domyślnej maszynie, która przekazuje informacje dla użytkownika, czyli daje dostęp do plików, pojawił się utworzony wcześniej na maszynie DC1 katalog test1 z plikiem test1 oraz z informacją, że ten plik został utworzony na DC1. Więc jak widzisz, Storage Replica jest bardzo przydatnym narzędziem, jeżeli chodzi o zabezpieczenie dostępu do plików i uniknięcie problemów w postaci utraty plików w przypadku awarii. Chciałbym jeszcze pokazać kilka poleceń, które pozwolą zarządzać Storage Repliką. Pierwszym z nich jest Get-SRGroup, czyli tutaj pokazuję informacje dokładniejsze na temat grupy na konkretnych maszynach, czyli nazwa komputera, jego ID, jej nazwa, jaką literą oznaczony jest wolumin logów oraz w jakim trybie replikacja działa. Jest to replikacja ciągła, czyli tak naprawdę wszelkie zmiany danych zostają przesłane na drugą maszynę na okoliczność przechowywania backupu. Kolejnym poleceniem jest Get-SRPartnership. Pokazuje on podstawowe informacje na temat maszyn, które działają jako Storage Replica, czyli w tym przypadku już po zmianach Destination Computer Name będzie DC1, natomiast Source Computer Name będzie serwer 2. Przed zmianą oczywiście nazwy tych maszyn były odwrócone. Jeżeli chodzi o usunięcie relacji partnerstwa przy Storage Replica, wystarczy użyć polecenia Get-SRPartnership oraz parametru Remove SRPartnership pojawi się informacja, że zostanie usunięte partnerstwo. Oczywiście należy to potwierdzić. Ostatnim poleceniem jest usunięcie grup. To polecenie, czyli Remove SR Group, należy wykonać, zmieniając oczywiście nazwę na obydwu maszynach i potwierdzić. Po przejściu na maszynę DC1 również tą grupę o nazwie Source RG usuwam. Potwierdzam i w tym momencie nie ma już partnerstwa pomiędzy tymi maszynami, co objawia się tym, że na obydwu maszynach oczywiście z konkretnego momentu te dane będą identyczne, zarówno na DC1, jak i oczywiście na serwer 2. Te dane nie są synchronizowane, więc mamy je z konkretnego miejsca w czasie. To tyle, jeżeli chodzi o Storage Replica. W kolejnej lekcji chciałbym zająć się czymś, co nazywa się deduplikacja danych. Bardzo interesujące zagadnienie pozwalające na zaoszczędzenie miejsca na dyskach systemowych. To tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz zaglądania na blog beitadmin.pl. Zapraszam na kolejną lekcję.